Dzień dobry kochani, zapraszam serdecznie wszystkie osoby, które urodziły się w znaku Panny na czytanie tygodniowe. Tydzień od dwudziestego siódmego września do trzeciego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zobaczmy, co u osób urodzonych w znaku Panny w tym czasie. Jaka energia, co kochani idzie do Was. Pokażcie karty. dwudziestego siódmego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do trzeciego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Co dobrego. <clears throat> Z jaką energią rozpoczynacie ten tydzień? Z kartą kapłana. A co odchodzi do przeszłości? Paź pucharów. Co przychodzi do Was w tym tygodniu? Paź pentakli. Z jaką, na czym warto się skupić? I tu mamy maga. <clears throat> A kończycie siłą, moi drodzy. Kartą siły. W tle czytania karta gwiazdy. Karta gwiazdy mówiąca o uzdrowieniu, o nadziei. Karta wodnika, czy taka mm, osoby, która mm, potrafi w sposób rewolucyjny patrzeć na, na świat, podejmować nowe wyzwania. Karta gwiazdy mówi też o projektach, pomysłach pod szczęśliwą gwiazdą, początkach pod szczęśliwą gwiazdą, em, początkach relacji, chociaż tutaj to jest karta singla, tak? Karta gwiazdy mówi najczęściej o singlach, o osobach, które idą same przez świat, przez życie. Dużo emocji, ale też uzdrowienia różnego rodzaju, takiego, wiecie, duchowego uzdrowienia, uzdrowienia sytuacji, nadziei na lepsze jutro, uzdrowienia relacji. No, też tego typu energia.
Jak rozpoczynacie ten tydzień kartą kapłana? Słuchajcie, karta kapłana mówi o nauce, o nauce na uczelniach wyższych, o pobieraniu nauk, dokształcaniu się, ale wiecie, no, robieniu, nie wiem, docenta, profesury. <clears throat> To jest karta uczelni wyższych, czyli to nie jest kurs, to nie jest yy, robienie jakichś podstawowych szkoleń, tylko już szlifowanie, szlifowanie yy, tego, yy, czego chcemy się uczyć, wiedzy, jaką chcemy osiągnąć. Karta struktury, powiem, stabilności. To jest karta trwałych związków, jeżeli przy relacji się pojawia, jeżeli przy kwestiach pracowych, to, to są umowy podpisane e, długofalowe. To są stabilne prace, to są długofalowe umowy, długoterminowe prace na wiele, wiele lat. Jeśli taką pracę rozpoczynacie w tym tygodniu, może to być praca, która da Wam stabilizację na wiele lat. Jeżeli podpisujecie jakiś kontrakt, umowę, projekt, rozpoczynacie, to to będzie trwałe, stabilne. W karcie kapłana to jest energia stabilna. Może też z takiej pozycji po prostu wychodzicie, w tak, z takiej pozycji kapłana rozpoczynacie ten tydzień w energii ja wiem, mam silne podstawy, mam e, silne podwaliny do tego, żeby wiedzieć, żeby mm, wypowiadać się na pewne tematy, tak? Mam wiedzę, mam umiejętności, mam stabilną pozycję. E, no, też tak może być. Ale taka fajna, stabilna, tylko że tutaj, słuchajcie, też w tym kapłanie jest jeden taki minus. To jest pewien rodzaj betonu, czyli tego ruszyć za bardzo nie można. Tego podważyć za bardzo nie można. Gdyby chciał ktoś kwestionować pozycję kapłana, bardzo ciężko. A może też wasza pozycja jest tak silna i nie można jej kwestionować. No to wtedy super. Co odchodzi? Paź pucharów. Paź pucharów, słuchajcie, energia dziecka. Energia... Yy, też może być, w paziach mamy zwierzęta, tak? Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, więc może być to, jeśli ktoś dzieci nie ma, e, nie wiem, nie wyfruwa z domu komuś dziecko, może to być odejście przyjaciela, czworonoga, tak? Chociażby. No, może tak być, bo, bo to są też, no, w paziu pucharowym bardzo, tak, psy, które są nam wierne po prostu, też e, paź pucharowy by uosabiał właśnie tego rodzaju energię. Jest to karta przyjaźni szczerej.
Takiej oferty przyjaciela otwartego, ufnego, takiego, słuchajcie, który nie ma żadnego interesu w tym, żeby nas pocieszać. On po prostu nas pociesza, tak? Nie ma interesu, żeby nam pomagać, on po prostu chce nam pomóc. Um, to jest energia otwartości, ufności, ale też i niedojrzałości, bo paź pucharów jest niedojrzały emocjonalnie. Paź pucharów obraża się o byle co, fochy robi, um, nie odzywa się, um, bardzo humorzasta osoba, tak? Jeśli um, jest to wasza energia odchodząca do przeszłości, drogie panny, no może tak być, że wasza naiwność odchodzi, taka ufność, otwartość, może trzeba tutaj bardziej wykazać się dorosłością, sprytem, dojrzałością. Może też jakiś przyjaciel odchodzić do przeszłości. Dobry, serdeczny przyjaciel, tak? Może się rozstajemy z kimś, nasze drogi się rozchodzą, albo wyjeżdżamy gdzieś, i, albo przyjaciel wyjechał. Też szczera relacja, szczera oferta przyjaźni, sympatii mm, osoby, no, najczęściej do trzydziestego roku życia, tak? Albo zwierzęcia. A co przychodzi? Paź denarów. To jest zupełnie inny paź. Słuchajcie, ten paź bierze asa denarowego i on robi z niego użytek. On uczy się inwestować. On potrafi rozpoczynać jakieś nowe projekty. Paź denarowy wykorzystuje szansę od losu. Ten dostał puchar. Pełen emocji. Słuchajcie, no rybka spełniająca e, życzenia, tak? A ten z jednego denara chce zbudować imperium, będzie kiedyś królem denarowym. Będzie stabilnie, będzie mm, dobrze finansowo, będzie mądrze zarządzał, mądrze inwestował, e, poszerzał swoje, swoje imperium, więc on wykorzystuje swoje e, doświadczenia, e, których jeszcze nie ma zbyt wiele, uczy się inwestycji. To jest też karta ucznia, to by się nam pokrywało z kapłanem, bo chętnie dokształca się, nabywa wiedzę, jak inwestować i pomnażać te denary. Więc e, mogą przyjść w tym tygodniu do Was jakieś nowe projekty, pomysły, inwestycje, będziecie rozpoczynać, działać. Coś tutaj się będzie zadziewało. Też tutaj mówiłam o tym, że to jest karta wodnika. Nie wiem, czy wspomniałam, że wodnik to taka energia trochę rewolucjonisty, czyli takiego trochę pójścia pod prąd, nie robienia tego, co wszyscy, a to jest tło tego czytania, czyli uzdrowienie sytuacji, być może waszej sytuacji uzdrowieniem jest zrobienie czegoś, czego nie robią wszyscy, czegoś innego, albo w inny sposób niż to wszyscy robią.
Owszem, dokształcenie się, ale na przykład inwestowanie już po swojemu. Dlaczego to mówię? Dlatego, że karty mówią, abyście się w tym tygodniu skupili na magu. A mag kreuje swoją rzeczywistość po swojemu. E, nawet jeżeli miałby czarować, mamić, bo czasami on jest kuglarzem, to on swój świat ma takim, jakim go chce mieć. On ma wszystko. Mądrość, narzędzia, umiejętności, odpowiednie okoliczności. Wszystko, wszystko ma na swoim stole, w zasięgu swoich rąk, w zasięgu swojego umysłu. Dlaczego? Bo on wykorzystuje wszystko, co posiada, a posiada bardzo dużo. Posiada wiedzę, posiada możliwości, szanse, okazje. Wszystko potrafi wykorzystać. I karty mówią, skup się na tym, żebyś kreował swoją rzeczywistość w tym tygodniu po swojemu, tak jak ty ją widzisz. Ty nie czekaj na złotą rybkę, aż ci spełni trzy życzenia. Ty wyczaruj sobie ławicę ryb. Co tam ci z jednej rybki. I czym kończycie ten tydzień? Siłą, mocą, mocą wewnętrzną. Kartą lwa, kartą działania. Wiecie co, nasuwa mi się jedno. Jeżeli wy macie jakiś pomysł na siebie, a jeżeli wy się dokształcacie, inwestujecie, tworzycie coś na własny sposób, po swojemu, to jak ma nie być siła wynikiem tego tygodnia? Ona musi się tam znaleźć, bo to buduje wewnętrzną moc, to buduje poczucie wartości. Tu jest poczucie wartości. Ja jestem wielki, ja jestem silny, ja jestem mocny, ja będę chciał, to tutaj na tym stole królika z kapelusza wyczaruję, bo tak mi się podoba. A jak go nie ma, to znaczy, że ja nie chcę królika, może coś innego chcę. Także to, że wy zainwestujecie tego asa denarowego właściwie, wykorzystacie swoje umiejętności, a których nie macie, to je nabędziecie, powoduje, że wzrośniecie w siłę. Nabierzecie pewności siebie, że chcieć to móc. Świetny tydzień do działania, a pamiętajcie, że w tle <laughs> macie kartę szczęśliwej gwiazdy, czyli wasze projekty, pomysły są pod szczęśliwą gwiazdą. Może wy nawet jesteście pod szczęśliwą gwiazdą. Zobaczcie, co pod spodem. A pod spodem pustelnik. Mądrość wewnętrzna, karta panny. Kontakt ze swoją mądrością wewnętrzną. Wszystkiego dobrego, kochani.